Opowiemy Wam dzisiaj o tym, jak dbać o zdrowie. Przyjrzymy się filarom zdrowia fizycznego i takiego psychosomatycznego, z racji tego, że jesteśmy psycholożkami i zawodowo zajmujemy się tym, żeby podnosić jakość życia.
Wyróżnia się cztery typy energii, czyli cztery typy tych zasobów, które mamy w sobie.
Zachęcamy Was do tego, żebyśmy byli częściej jak zebry, czyli żebyśmy byli tu i teraz.
Czyli bycie tu i teraz.
Energia fizyczna, cztery filary.
Chcemy, żeby nasze ciało nie było tylko transporterem dla naszego mózgu.
Czy wiecie, kto z Wami mieszka? Czy wiecie, jakie są e, ulubione filmy?
I tutaj chcemy się odnieść do ważnych badań naukowca o nazwisku Gottman. To, co odkrył, to jest złota proporcja.
Ponieważ nasze ciała i nasze umysły są naszą najważniejszą inwestycją. Powodzenia!
Powodzenia!